Cześć, tu Damian Lewczuk, Akademia cad cam kropka p l i w tym filmie pokażę Ci, w jaki sposób szybko wyeksportować plik z Fusion trzysta sześćdziesiąt do formatu S T L. Wiele osób wykorzystuje Fusion trzysta sześćdziesiąt do przygotowywania modeli pod druk trzy D i taki model, chcąc wydrukować, często trzeba zapisać w formacie S T L. I część z tych osób robi to w ten sposób, że tutaj z menu File wybierają opcję Export, tutaj wybierają plik S T L i klikają przycisk Export. Ok, tutaj eksportowanie już się rozpoczęło i naprawdę potrwa to bardzo długo. Ja teraz włączę stoper, tak żeby przyspieszyć nagranie, ale żebyś widział, ile czasu to wszystko zajmie. Ok, eksport do pliku S T L został już zakończony i tą metodą zajęło to prawie pięć minut. Teraz pokażę Ci, w jaki sposób można to zrobić zdecydowanie szybciej i sposób, w jaki ja to robię. Tutaj rozwijam sobie zakładkę Bodies, tutaj określam nazwę tego modelu, na przykład na W, OK, i klikam prawym przyciskiem myszy i tutaj wybieram Save as S T L. Tutaj klikam OK. Następnie określam lokalizację i nazwę pliku, klikam Zapisz i gotowe. Plik został zapisany jako S T L dosłownie w kilka sekund. Nie musimy tutaj czekać kilku minut, aby taki plik wyeksportować do formatu S T L. I teraz z tego pliku mogę już skorzystać, aby przygotować program na drukarkę trzy D. I jak widzisz, jest to zdecydowanie szybsza i łatwiejsza metoda eksportu plików do formatu S T L.